Serii z gry Europa Uniwersa- Universalis cztery, w której gramy Aragonią. W poprzednim odcinku dostaliśmy porządne baty od e, Francji. Mm. Więc e, dzisiaj będziemy musieli znowu starać się odnowić manpower. Próbujemy to zrobić chyba już od kilku odcinków i cały czas jakoś tak nie wychodzi. Coś się nie udaje. E, dobudujmy może więcej baraków, bo przydadzą się z pewnością. Czy tutaj mamy już coś wybudowane? Mamy. Niedługo zaanektujemy Neapol. To jest na pewno pozytywna wiadomość. Bodajże możemy już zaanektować Tlemcen. Nie, nie jestem pewien. Czy już możemy? Już byśmy, mo my byśmy mogli, gdybyśmy mieli stosunki plus sto dziewięćdziesiąt, stosunki właśnie poprawiamy. Możemy im wysłać prezent. Trochę ich to uszczęśliwi. I przyspieszy proces wasalizacji. Jesteśmy dość wysoko w rankingu. Bardzo przyjemnie. Szczerze mówiąc, rzadko jestem tak wysoko w rankingu, tak wcześnie. Ym... Musimy czekać. Znowu. Moglibyśmy wypowiedzieć wojnę Kastylii. Ma sojusz tylko z Galicją. Nie jest to jakoś szczególnie wymagający przeciwnik. Tylko sami nie mamy armii, a zbliżają się bunty. Tlemcen, Kobyli i bunty religijne. W Tlemcenie. Właśnie. Czy mamy już zbudowane? Mamy. Mamy już zbudowane dwie stocznie. Jak tam nasz force limit statków? Możemy zbudować kilka karak. Czy stać nas na karaki? Stać nas. Cztery karaki może i dwie barki. Na koniec. Yy, pozmieniali się rywale. Umarł jeden z doradców, których nie zatrudnialiśmy. Yy, możemy albo zdobyć dwa merkantylizmu, albo trzydzieści trzy deep pointów. Oczywiście bierzemy merkantylizm. Jak mówiłem, merkantylizm bardzo ciężko jest zdobyć. Yy, możemy zobaczyć na mapie handlu, że już ten handel yy, genuański dość mocno opanowaliśmy. Mamy więcej niż Genua w tym handlu. dwieście dwadzieścia osiem trade power, następny kraj ma dziewięćdziesiąt. To zależy głównie od tego, że mamy najwięcej prowincji i dużo bonusowego trade powera. Francja ma ogromne minusy, ponieważ to nie jest ich main port, czyli ten port główny.
Trier oddał Nassau. Czy, czy, czy mamy jakieś claimy tutaj we Włoszech? Bo z tego co pamiętam, Włochy już zostały... Włochy już zostały... Jak to nazwać? Włochy już wyszły spoza cesarstwa. Mamy wysoką deep, deep, mamy wysoki deep level, więc chyba będziemy mogli nawet zacząć anektować te, ten Tlemcen, zanim, zanim minie okres po zaanektowaniu Neapolu. Nie wiem, jak to działa z integrowaniem państw, z którymi jesteśmy w Unii Personalnej, bo w przypadku wasali, po, z, po zaanektowaniu takich państw, znaczy zintegrowaniu, nie, to wtedy jest aneksja dyplomatyczna, to po, po aneksji y, tracimy trzy y, punkty dyplomatycznej reputacji. Mamy już dziewięćdziesiąt procent buntu, warto by było przewieźć wojska. Tutaj jest teren Highlands, a tu Drylands. Może do Oudy jednak wyślimy. Yy. Za chwilę, za chwilę te bunty powinny wybuchnąć, ale potem będziemy mieli spokój. dziewięćdziesiąt procent w Tlemcenie, też Highlands, i dziewięćdziesiąt procent w tych dwóch prowincjach, które wybuchną. Można by teoretycznie wysłać w ten sposób. Problem, jeśli wybuchną bunty dwóch, dwóch typów jednocześnie, ale tak się na szczęście nie stało. Mamy przewagę, powinniśmy to wygrać. Stracić trochę manpowera. Znowu. Ten manpower u nas jest na bardzo niskim poziomie, dziewiętnaście tysięcy. Co ja, co ja zdobyłem z tym? Deep wziąłem. Tak, to się przyda. To się przyda. Czy my tą, tę bitwę wygramy? Powinniśmy wygrać. Mamy jeszcze lepszy rzuty kostką. Oni mają trochę lepszego lidera. A my ich okrążamy. Przede wszystkim o to chodzi. No i wygraliśmy kolejną bitwę. Za chwilę będziemy... Nie, nie przewieziemy tych wojsk jeszcze do Europy, bo yy, bunty się szykują.
Ale sytuacja jest już w miarę opanowana. Powoli integrujemy ten Neapol. Ten Neapol jest dla mnie bardzo ważny, bo to są, to jest dużo prowincji. Może nie jakoś szczególnie bogatych. Może, no Neapol dwadzieścia dziewięć developmentu to jest jednak dość sporo. Pozostałe prowincje nie są może do, aż tak bogate. jedenaście trzynaście developmentu. Ale to zawsze jest coś, zawsze jest, zawsze dodatkowe force limit, zawsze no dodatkowa siła w wal-, w wojnach przeciwko Francji, nie oszukujmy się, Francja jest w tej chwili naszym głównym wrogiem. Z wojskami jesteśmy prawie pod force limit, tylko z tego co pamiętam mamy tutaj najemników, dość sporą liczbę. A może, może nie dość sporą, tylko cztery regimenty widziałem. Ale nie mamy w ogóle manpowera. Manpower robi różnicę w czasie wojen. Chociaż w takiej Kastylii moglibyśmy chyba, tak mi się wydaje, że moglibyśmy już wypowiedzieć wojnę. E, Kastylia zerwała sojusz z Galicją. Regencja. Coś musiało się tam stać. Coś musiało się tu stać. Wojny żadnej nie mają. Znowu mają sojusz. Nie wiem, co się stało. pięć jeden dwa. Ten regent jest, szczerze mówiąc, lepszy niż większość władców. Ile wojska ma, ma Kastylia? pięć tysięcy, a Galicja? trzy tysiące. To szczerze mówiąc, chyba moglibyśmy nawet ich zaatakować. Hmm. Champagne. Champagne nam jakoś szczególnie nie przeszkadza. Yy, zobaczmy sobie, czy mamy na nich claimy sfabrykowane. Właśnie, już. Tak, już się w Tlemkenie. Mamy stosunki plus dwieście, możemy aneksować wasala. Anektować. Nie aneksować, anektować. A w Kastylii czy mamy jakieś casus belli? Mamy. Podbić Badajoz i Castilla la Vieja. Oczywiście wybierzemy sobie Castilla la Vieja. <clears throat> I nie możemy wysłać dyplomaty do robienia claimu, bo wtedy nie starczy nam dyplomatów do wypowiedzenia wojny. Już moglibyśmy też wziąć casus belli na, podbój, na podbój Badajoz. Wtedy łatwo ten Badajoz będzie zdobyć. Castilla la Vieja jest w pobliżu fortu pewnie. Czy nie mają w ogóle jakiś fort? Oni nie mają w tym momencie fortu, z tego co widzę. Oczywiście poza stolicą. Więc w sumie możemy wysłać Wypowiedzieć wojnę, przepraszam. Mm. Galicja z kim ma sojusze? Czy ma z kimś sojusz poza Kastylią? Nie ma. To możemy ich, ich wziąć jako yy, co-belligerent. Yy, nie wiem, jak to przetłumaczyć dosłownie na polski. I wypowiedzieć wojnę. W Castilla la Vieja mieli fort. Tak dobrze mi się wydawało po, yy, po tej miniaturce, yy, po budynku, modelu. Tylko nie jest opłacany i dlatego nie ma jeszcze żadnych obrońców. Będziemy mogli zdobyć bez żadnych przeszkód. Podbiliśmy Castilla la Vieja. Teraz możemy wyruszyć do Toledo, bo prawdopodobnie ten fort będą starali się oblegać. Ta bitwa też nie powinna być dość trudna, bo ich okrążamy. Mamy minusy, nie mamy lidera. Ale lider bardziej się przyda na południu. W sensie do walki z buntownikami, bo w każdej chwili mogą tam wybuchnąć bunty. A szczerze mówiąc, bardziej się obawiam buntowników niż Kastylii w tym momencie. Co pokazuje, jak słaba jest Kastylia. Zdobyliśmy manpower. Bardzo przyjemnie. To jest nasz problem od kilku odcinków przynajmniej. Więc ten dodatkowy manpower zawsze cieszy. Hmm. Nie, to już się wyprodukowały barki. Barki możemy wysłać do patrolowania handlu. Karaki do naszej floty. Powiem szczerze, że ta flota jest już dość mocna. czterdzieści trzy statki. To jest jednak flota lepsza niż, niż ma większość krajów. Już podbiliśmy Badajoz. Jeszcze z ciekawości sprawdzę tę flotę. Większą flotę mają Otomani, sześćdziesiąt sześć statków, potem Wenecja, a mamy najwięcej ciężkich, bo, bo dziesięć. I najwięcej prawie lekkich. Chociaż wcale nie idziemy w te lekkie. Co możemy dostać? Trade efficiency, prestige i do tysiąc osiemset dwudziestego pierwszego roku. To jest bardzo, bardzo przyjemny event. Yy, to daje bardzo dobre bonusy. Zmniejszony koszt technologiczny na, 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 na całą grę. Oczywiście, że bierzemy. Zwiększony prestiż. Bardzo przyjemny event.
Neapol przypłynął już nam z pomocą. Już w dziewięćdziesięciu jeden procentach ich zain-, z-, zintegrowaliśmy. Niedługo, to po-, niedługo ten proces powinien się zakończyć. Nie mamy prawa przemarszu przez Leon. E, nie chcę robić, nie chcę tworzyć sobie kolejnej relacji, więc wyślemy po prostu statkami. Do Biskai. Desant oczywiście, e, daje duże minusy, ale m-, mamy większą armię, nie powinniśmy się tym przejmować. Ta armia jest już chyba w całości nawet odnowiona. To bardzo to przyjemne. Już tylko siedem tysięcy manpowera brakuje. sześć tysięcy dwieście. Czy będziemy mogli zabrać w tej wojnie całą Kastylię? dziewięćdziesiąt trzy procent, to znaczy, że będziemy mogli. Zastanawiam się w sumie nawet, czy tego nie zrobić. Zosta-, zabrać całą Ka-, tylko to będzie duże overextension. Nie wiem, nie wiem nawet jak duże. Nie wiem, czy nie lepiej będzie stworzyć sobie kolejnego wasala z Kastylii. Hmm. Galicję oczywiście zaanektujemy. Nie opłaca się zostawiać sobie takiego jednoprowincyjnego wasala. Za to Kastylię możemy zaanektować i nakarmimy ich Leonem, bo nie mają, nie mają kodów tutaj. Stracili je, nawet nie wiem kiedy. Chyba kiedy po prostu, kiedy musieli uwolnić, stracili te kody. Nie mają też kodów pewnie. Tak, nie mają kodów na Galicję. Szkoda. Można by było ich zaanektować i nakarmić po prostu Galicję. Znaczy nakarmić Kastylię Leonem. Możemy wezwać sojusznika Austrię. Nie jest nam do, do niczego potrzebna. Więc oczywiście tego nie zrobimy.
Teraz będziemy musieli oblegać. Nie mamy w armii armat, dlatego będzie to dość długo trwało. A już niedługo zintegrujemy ze sobą Neapol. Co tutaj robi te dziewięć statków? Dlaczego one się nie ruszają? Dlaczego one nie patrolują handlu? A, polecenie, że... Dobrze, posłużne statki. Zapomniałem, że jesteśmy w czasie wojny. Wojna jest dość łatwa, więc teoretycznie mogłyby nawet pływać, a potem pewnie bym zapomniał z powrotem to zaznaczyć i bym stracił tę flotę przy pierwszej lepszej okazji. Portugalia z kim ma sojusz? Portugalia ma sojusz z Anglią, dlatego jeszcze nie będziemy chcieli tego kraju podbijać. Kastylia chce nam oddać z własnej woli Castilla la Vieja i Badajoz. Oczywiście się na to nie zgodzimy. Poczekamy, aż podbijemy Galicję i będziemy mogli wziąć jej ziemię. Ile mamy relacji dyplomatycznych w tym momencie? Mamy tylko trzy relacje dyplomatyczne. Austria wciąż ma... Francja ma wciąż unię personalną z Węgrami. To jest ogromny minus. Czy Polska by chciała z nami sojusz? Polska by mogła nawet chcieć z nami sojusz. Jak nie będziemy w czasie wojny, będą chcieli z nami sojusz. To bardzo dobra informacja. Bo Polska z Litwą by musiały w czasie wojny zająć się Węgrami, a my Francją. Tak mniej więcej tę wojnę widzę. Dostaliśmy minusową reputację i przyłączyliśmy Napol. W tym samym momencie zakończyliśmy oblężenie. Dlaczego mamy tylko dziewięćdziesiąt dziewięć procent? Nie zajęliśmy te, tej prowincji, Arguin. Czy my ją chcemy zajmować? Tak, chcemy. Ale tutaj jakiś jeden od... Może nie na pół. Jeden oddział albo dwa oddziały najemników. Tam wyślemy. Żeby zająć ten Arguin. Chociaż i tak będziemy brali Kastylię jako naszego wasala. Więc nie jest nam to do niczego potrzebne. Przynajmniej takie mam wrażenie. Galicja. Roszczenia pokojowe. Nic więcej nam nie dacie. Wyślij roszczenia. Mamy kolejną ziemię. Teraz Kastylio. Co nam chcesz dać? Zostaniesz naszym wasalem. To na pewno. I od razu w tym momencie weźmiemy od ciebie Badajoz i Castilla la Vieja, bo to nas sprawi, że będzie nasz, nasz pokój kosztował mniej punktów dyplomatycznych.
Co jeszcze możesz dać? No, claimów ci nie odbierzemy, bo mamy osiemdziesiąt osiem procent, osiemdziesiąt osiem procent żądań. Weźmiemy tyle forsy, ile się da. I może jakieś dwa kory anulujemy. Ile by kosztował? Ile kosztują? No może Cadiz i H N. Bo możemy. Kastylia nawet wspierała swoich potomków do przejęcia tronu Polski. Bardzo ciekawe. Odważnie z ich strony, to trzeba przyznać. Mamy za, za, zaanektowaliśmy Neapol. To powinno zwiększyć nasz limit utrzymania statków, wojsk. Nie zwiększyło zbytnio, z tego co widzę. Bo przejęliśmy ich statki. Przejęliśmy ich statki, przejęliśmy ich wojska. A limit się aż tak nie zwiększa. Ale zwiększyła się siła ogólnie naszego kraju. Gdzie są floty? Tutaj jest flota złożona z galej i transportowców. To przyłączymy to do naszej floty ciężkiej, hmm, która w tej chwili popłynie do Galicji. To może po prostu wyślimy <clears throat> flotę Neapolu do Galicji. Brakuje nam już tylko dwóch tysięcy manpowera. Przejęliśmy kolejną część yy, naszego Półwyspu Iberyjskiego. Stworzymy te dwa nowe kory. I, i chyba powinniśmy się szykować do wypowiedzenia wojny Leonowi. Jeszcze zawiążmy sojusz z Polską, póki możemy. dwadzieścia dziewięć tysięcy wojska może się przydać. Cały czas mamy w pamięci yy, to, że chcemy walczyć z Francją. Czy możemy, jak potomek ma sześćdziesiąt lat, król ma sześćdziesiąt jeden, to jest monarchia elekcyjna. I w tej chwili następny król będzie z Czech, raczej nie zdołamy zdobyć więcej procent, więcej poparcia, on już ma dziewięćdziesiąt jeden poparcia. Royal Marriage oczywiście bierzemy. Chcemy mieć jak najbardziej stabilną tę, jak najbardziej stabilny sojusz z Polską. Sojusz z Polską i z Austrią to jest, to jest dużo. To jest bardzo dużo. Możemy chyba zwolnić już tych najemników. Może nie, może nie, nie będą nam do niczego potrzebni, ale już wykonali swoją robotę. Tutaj mamy osiem tysięcy wojska. I mamy pierwszą armatę w naszej armii. Wreszcie nam się udało jakąś zdobyć.
Zwolnimy jeszcze najemników. Ja się z wami żegnam. To tyle na ten odcinek. Trzymajcie się. Cześć.